Andrzej Pluta za trzy! I to już na pewno był ośmiotysięczny punkt Andrzeja Pluty. Z okazji rozegrania dwustu oficjalnych spotkań ligowych i pucharowych w barwach Anwilu Włocławek, to właśnie dzisiaj dwusetne spotkanie, dzisiaj także Andrzej Pluta jako jeden z ośmiu koszykarzy w historii dołączył do grona właśnie tych, którzy zdobyli przynajmniej osiem tysięcy punktów w rozgrywkach ligowych najwyższej klasie rozgrywek. Drodzy Państwo, Andrzej Pluta dzisiaj osiem tysięcy, a zatem ma już osiem tysięcy piętnaście punktów, kwiaty i tort specjalnie dla Andrzeja Pluty. Z okazji rozegrania dwustu oficjalnych spotkań ligowych i pucharowych w barwach Anwilu od portalu w w w kropka eurokoszykówka kropka p l i studia grafiki Czerwona Kula, także ten obraz dla Andrzeja Pluty. Wszyscy razem! Andrzej Pluta, kapitan Anwilu Włocławek. Dziękujemy Andrzejowi. Tort i kwiaty od klubu.
Fajnie było rzucić te punkty właśnie Polonii dwa tysiące jedenaście, właśnie takiemu zespołowi.
Znaczy nie, no to, to, to różnie, no ja mi się szybko, no, nie myślałem też o tym. Chciałem przekroczyć tą granicę, chciałem to zrobić w sumie jak najszybciej, bo co by nie powiedzieć, kibice na to czekali, ja, mnie to też gdzieś tam w głowie leżało, dlatego zrobiłem to dzisiaj. Fajnie, cieszę się, że to był dwusetny mecz Anwilu i, i ośmiotysięczny punkt i jedziemy dalej. Zobaczymy, ile, ile da się po prostu wykręcić, tak jest.
Licznik bije, jest jakaś górna granica?
Nie wiem, no, no zobaczymy, no Adam Wójcik ma dziewięć tysięcy siedemset, no dlatego jest moim mentorem, będę go gonić.
Ustaliłeś sobie?
A, a Mariusz Bacik tak samo, wszyscy koledzy, z którymi zaczynałem karierę, byliśmy w kadrze, Maciek Zieliński, Dominik Tomczyk, chyba już go przeskoczyłem, Dominika Tomczyka, teraz gonię Henia Wardacha, dlatego zobaczymy.
Dobra, no dzięki.
No, dzięki bardzo. osiem tysięcy punktów przekroczyłem. Jest to na pewno miłe, e, patrząc, jest to piętnasty sezon mój, dobrze się to wspomina. E, E, trochę wiekowo już wiadomo, jestem zaawansowany, ale czuję się fizycznie dobrze, dobrze i za to, za to podziękowanie będę się starał odwdzięczyć kibicom swoją grą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy macie Państwo jakieś pytania?
Panie Andrzeju, czy pan pamięta ten pierwszy punkt w Ekstraklasie?
No już mówiłem tutaj, no pamiętam y, przeciwko y, Prusz, drużyny z Pruszkowa, wtedy tam jeszcze Kid Williams wtedy grał, wspaniały tam zespół był. No, wtedy rzuciłem dziesięć punktów, pierwsze moje w pierwszej w Ekstraklasie, to było w dziewięćdziesiątym czwartym roku, dlatego to pamiętam. No. I, i to kontynuuję do dziś. No. Myślę, że jeszcze będę miał siły i, i fizycznie się będę czuł tak dobrze jak teraz i będę mógł kontynuować.
Panie Andrzeju, czy dziesięć tysięcy punktów będzie?
Nie no, chyba, nie, nie. Znaczy nie myślę o tym, no to jest miłe.
Nie mów nigdy, nigdy.
Znaczy to tak jest, że, że tam przede wszystkim się liczy to, czy drużyna idzie do przodu, czy się wygrywa, czy, czy ten. Na pewno jest to miłe oczywiście, ja lubię też takie rzeczy, ale, ale przede wszystkim przyjemność sprawia, jak się zdobywa punkty i się wygrywa, dlatego tutaj się skupiam, aby być w zespole, aby dawać zespołowi to, co mogę najlepiej, żebyśmy wygrywali. A czy będzie dziesięć tysięcy, no pożyjemy, zobaczymy.
Ale ten decydujący rzut na ósmy, ośmiotysięczny punkt był niecelny, to z osobistych oczywiście.
No tak, czasami może się zagotowałem, no jakoś tak. Ale nie myślałem, no dlatego y, cały czas muszę pracować, nie ma ludzi po prostu, którzy się nie mylą, dlatego to mnie mobilizuje, muszę pracować.
Czy są jeszcze jakieś pytania?